Witam was w kolejnym gameplayu z Torchlighta. E, Zauważyłem w poprzednich odcinkach, że są małe opóźnienia z głosem i w ogóle głos, znaczy dźwięk razem z obrazem nie koreluje. E, wiem, czym to jest spowodowane. Chodzi o te przejścia między różnymi lokacjami. E, po prostu tego jakoś tak dziwnie nie nagrywa. I takie, takie coś się dzieje po prostu. Gdzie jest moja aura wokół tych mieczy? No ja nie mogę. Nie wiem, czasami się włącza, czasami nie włącza. Dobra, w każdym razie jesteśmy w innej lokacji, a gdy będę schodził na górę czy coś, gdy będą jakieś ekrany ładowania, ja wtedy będę przerywał nagrywanie i tyle po prostu, żebyście nie musieli oglądać tego ekranu i tak dalej. Dobrze, a więc mamy poziom numer, za chwilę już zobaczymy sobie, piętnasty, jesteśmy w kolejnej misji. Ehm, co to jest za misja? Trill chce, aby zabić bez... Nie, to nie to. Mm. Musisz odnaleźć żarową kuźnię, podążaj za Seal e, po schodach. Ale dobra, jesteśmy... Chciałem wam pokazać akurat tą lokację, e, ponieważ jest zielona, jest jakaś odmienność, e, muzyczka się zmieniła i tak dalej, jakieś kolumny, stare miasto i tak dalej. Zresztą za chwilę pokażę wam nową, zajebistą umiejętność, którą nabyłem. Po prostu... O, Seal.
These ruins! I've read of them. This is Aestheria. Their discovery.
Co ona zrobiła?
I have reactivated these three rune gates, but it is the fourth that leads deeper. Some threat must have caused the Aetherians to disable it. The destination glyphs are missing. We'll need to find those missing glyphs to continue.
Dobra, są trzy portale. Który pierwszy? A jeszcze przeglądnę, czy coś dalej tutaj jest. Okej, tutaj nic. Mam fajną strzelbę. E, w ogóle zainwestowałem sobie... Nie, w ogóle, to co mi się bardzo podoba tutaj... O, jest aura, jest aura, jest aura, zajebiście. E, to, co mi się jest, to, co mi się bardzo podoba, że nie tylko tutaj magowie, czyli alchemik, e, ma obszarowe obrażenia. E, chodzi o to, że tutaj nie tylko siekam ludzi na bliski dystans, ale mam też mnóstwo e, obszarówek. Daję na przykład taką. E, to jest najnowsza, mój najnowszy nabytek. O, jakie zajebiste. E, trójka. No to podskakujemy, uderzamy wszystko. A czwórka to jest takie właśnie to tąpnięcie, które było ostatnio. Też ogłusza i tak dalej. No i piąteczka to jest nasze piękne uderzenie. Oprócz tego jeszcze jest pęd. Gdzie jest nasz pęd?
Dobra, z pędu, z tego ogłuszenia to ja sobie na razie zrezygnowałem. Dobra. Mamy przejść. No to zacznijmy może od fioletowego, ale to w takim razie zrobię tutaj cięcie, tak jak mówiłem. Cięcie. Okej, już jesteśmy. A teraz ten portal jest zielony. No dobrze. No i co tutaj? O, jakie piękne to. Dobra, musimy rzucić się jakiś wielki wir, bo ja chcę zobaczyć, ile ta umiejętność. O kurde, to jakiś pigmej zabójca. I Kozan Mag, o Jezu, co to się dzieje? Się dzieje, co to się dzieje? Eliksiry żywotności i tak dalej. Ale ładnie się tutaj rozwajają. Ta jedna moja broń, nie, czekajcie, ta broń to... Zrezygnowałem z takiej broni, która miała szansę na obrażenia yy, elektryczne. Czyli tam co jakiś czas udało się wbić takie kombo, że atakowało yy, wiele ludzi, wiele potworków wokół. Za jednym uderzeniem. O tak, te obszarówki są takie piękne! O, ja, obszarówki, bardzo lubię obszarówki. A to co to jest? W poszukiwaniu sławy pierścień? A czekajcie. Brązowa maczuga. Laska ze skrzydłami. Hmm, dziwne. Ale ładne jeziorko. Dobra, tutaj już nic nie ma. Dobra, ale wykonaliśmy jakieś zadanie. Czyli co? Eee, czekajcie, czekajcie, muszę sobie to zobaczyć. Ukończone w poszukiwaniu sobie zabić bestię czyhającą. Aha, dobra, to, to, to akurat nie jest poboczny questik, który wzięliśmy w jeszcze... E, jeszcze gdy byliśmy w mieście. Jep! No, ledwo to to uderzyło. Ale jednak. Ciężki sabatony skórzone, dobra. Musimy uciekać z tego, bo to zadaje nam damage w czasie. I podoba mi się też to, że można grywać w najwyższej rozdzielczości, w najwyższych detalach, także możecie zobaczyć w pełnej krasie i nawet jest spoko, jest spoko, jest tak trzydzieści, czasami do sześćdziesięciu F P S-ów. Jak stanę, no to jest jakieś no sześćdziesiąt. Jeps! Dobra, jeszcze... O, to jeszcze stunuje, pod, stunuje naszych przeciwników. Dobra, co to jest? Łowisko. <gasps> Można łowić rybki. Dobra. Rybcia. Oj, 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 jak słodziutko. Rekin jaskiniowy. Rekin jaskiniowy? What the fuck? Dobra, nieważne. Dziwne potworki, no ale dobra. Rekin. Nastawiłem mojego zwierzaka.
O, identyfikację zwoi wezmę sobie. E, na tryb, na agresywne zachowanie. Będzie ogólnie sobie latał po prostu i zabijał wszystkich, niż e, stał pasywnie czy się bronił. Ach. Gdy biegnę sobie do przodu, to troszeczkę maleją F P S-y. Złej identyfikacji. Dobra, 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 szybko uciekamy z tego. O! What the fuck? Stun, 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 stun. Odpychanie, o rany boskie. Slow motion. Dobra, fajnie, za zabite bossy i mini-bossy dostajemy też e, punkty sławy, czyli ludzie po prostu e, wiedzą, że zabiłem jakiegoś potwora, który był... Znaczy terror... Boże święty, który był jednym z silniejszych potworów i zagrażał innym. Także zabiłem go, unieszkodliwiłem niebezpieczeństwo, no to są mi, ze mnie dumni i tak dalej. Dobra, zobaczmy sobie, czy tutaj coś znajdziemy. Zacznijmy sobie może naszej strzelby teraz. Jest miła i chyba zadaje później a, obrażenia od trucizny, z tego co wygląda, bo ma taką zieloną aurę wokół siebie. Dobra, to jest jakieś zejście, tu nie mogę wyjść na, na szczęście. O ja, ładny to jest ma damage, ta strzelba. Okej, dobra, tutaj troszeczkę sprawa wygląda nieco inaczej. Wow! Jep, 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 jep. Dobra, zmienimy sobie to i tak będziemy szybko. O, spokojnie. Kosimy, kosimy, kosimy. Nieznany miecz. Oj, ja tutaj nic nie widzę teraz. Okej, popielaty fokus. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy rybę. No i jak wygląda nasz... Aha, dobra. Ale ładny teraz. Teraz już nie mamy pieska, tylko jakiegoś kurde kopacza. Nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra. Mm. Do identyfikacji przedmioty wszystkie. Plus sześćdziesiąt sześć do żywotności, no to... Oj, to to możemy sobie wywalić w takim razie i założyć sobie ten pierścień. Co to jest? Dobra, łuk to na razie nie jest mi potrzebny. A to jest mój szybki miecz, ostatni. O! Gdzie jest mój miecz? To znaczy, ej, przed chwilką miałem mój miecz. Ale to jest dziwne, ale to jest złe. O dobra, jest tutaj. Co się stało? Wymaga magii. Aha, rozumiem. Miedziany pierścieniu, musisz niestety do mnie wrócić. Przynajmniej będę miał go założonego do czasu. Po prostu muszę, yy, dodałem, miałem od tego premię do, do magii, dlatego mogłem sobie założyć ten miecz. A tutaj właśnie będę musiał sobie jeden punkcik rzucić na to, żebym mógł pasywnie, normalnie go cały czas nosić. Epicki albastrowy falchion. Te nazwy są naprawdę fajne. A to co to jest za szybki łuk?
Jeszcze maczuga jakaś. No dobra, dobra, dobra. Na razie nic ciekawego. Lecimy dalej. Jest jakieś jeziorko, kurde. No, czekam na jakiegoś bossa. O kurde, co to, co to ma być? Niezidentyfikowany hełm i pas. Okej. Zazwyczaj takie właśnie niezidentyfikowane przedmioty są bardzo silne. O Jezus Maria. O ile tych, tej, tej, tej całej... całej trucizny. A, chodź tu gnoju. Szybciutko padają. Rozwinąłem sobie na piąty albo już na szósty poziom to e, cięcie. Już naprawdę spory damage cisnę właśnie z tej umiejętności. Co tutaj jest na górze? Fontanna. Hmm. Można i tak. Tak, wiem. Nie masz miejsca. Dobra, lecimy na dół, a ja się napiję mojego soczku bananowego. Co tutaj? Co tutaj? Zombie. Oho! Jakie piękne uderzenie! Ja, to mi się tak podoba. Dobrze. Najbardziej mi się i tak ta obszarówka podoba. Je! Podskakuje, uderza w ziemię i wszystkich niszczy wokół. To jest takie piękne. O, najbardziej uwielbiam tak wbijać w środek, podskakiwać, dopiero wtedy uderzać. Jest wtedy najwięcej akcji. Dobrze, tutaj mam kolejne łowisko. Ja sobie z... jeszcze jedną rybę. Gdzieś, gdzieś, gdzieś złowię. A, troszeczkę słabe jest ta, ta obszarówka. Portal do... Okej, okay, jesteśmy w ostatniej chwili, zatrzymałem. Znaczy, nie dałem rady zatrzymać, ale myślę, że nie będzie jakoś tego tam problemu. Bo szybko się wczytał świat. O ja, o kurde. Dobra. Muszę interweniować, podskoczyć troszeczkę i ich zamrozić. Mm. Jaki boss, jaki boss, jaki boss. Wow, oni mnie nawet nie... Nic mi nie robią. Mój piesio, mój piesio sobie radzi? Mój piesio sobie radzi na szczęście. Czekam na jakieś lepsze przedmioty, to znaczy chodzi o zbroję. Jak na razie to... Nie, nie, hu, hu. Powiem wam. A... Ciężkie, ciężkie, co tam było? Na goleniku skórzane, ale to są skórzane, właśnie. No ja chcę jakieś pancerne czy coś takiego. O, mamy umiejętności. Jeden punkt, super. E, no to co to będzie? Dobra, mam cięcie na szóstym poziomie.
No to ja sobie tak myślę, no, że to tąpnięcie sobie, albo nie, to sobie rozdzielimy. Ja idę w te obszarówki, naprawdę idę w te obszarówki mocno. Aha, nie mam miejsca. Okej. Glif pierwszy znaleziony. Teraz jest i portal, także e, cięcie tutaj znowu. Okej, ja przeniosłem się już do kolejnego portalu, czyli do tego pomarańczowego. Takie wiecie, żeby po prostu nie tracić czasu na te wszystkie cięcia. Och. Jak zwykle potężne uderzenie. Co tutaj? Co tutaj? Bardzo szybko się leveluje postać, powiem wam. Za chwilę będę miał już... What the fuck? Bije mnie jakiś miecz latający. Nie rozumiem tego, to jest czarna magia. Zaiste. Mi się to nie podoba. Mm. Co tutaj się dzieje? No, na szczęście, silny jest ten piesek, straszliwie. Nero jest potężny. Fokus lodu. Fokus lodu! Dawać mi ten... Laska ze skrzydłami. Ja nie chcę żadnych lasek. Eee... O, co to jest za hełm? Lepszy? Psze! Możemy sobie pomarzyć, mam taki wyjebany hełm, że masakra. Jeszcze wszystko oglifowane. To znaczy dodane są tam kamienie, no to to... Nie, co to jest, kurczę. To też jest chujowe. To mogę co najwyżej sprzedać, ale to wywalę na sto procent. I bierzemy sobie... O! O! Nieznany miecz! O, proszę bardzo. Balteus płytkowy? A co to jest? Zobaczmy sobie ten miecz. O, dobry, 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 dobry. Mhm. Elektryczne obrażenie. Oj, widzę, że tutaj dużo większe. O, to od razu zmieniamy. Czy da się stąd wyciągnąć jakoś te, te, te kamyczki? Bo ja tutaj dość dużo wdupiłem w tą broń kasy i, i właśnie tych pieniążków moich. Dużo się napracowałem, żeby to jakoś miało ręce i nogi. No ale dobra. Ten też ma aurę i ma obrażenia. E, ma obrażenia elektryczne. To jest naprawdę dobre. Mam nadzieję, że spotkam jakieś, jakieś mobki, które będą wrażliwe właśnie na, na obrażenia elektryczne i wtedy okaże się ta broń naprawdę wielkim zbawieniem. Czasami te skrzynki zamieniają się um, po prostu w potwory. O, nagle naśladownik się włącza, włącza i a, zaczyna mnie skrzynka atakować. To jest taki potężny przeciwnik. Miliony razy już padłem na nim. Nie daje rady nadal. O.
Co to jest? O Boże, święty. Jep! Rany, powinienem tutaj krzyczeć, ponieważ program nie nagrywam takim, który ogarnie moje wszystkie dźwięki i coś tam mojego, mojego mikrofonu. A, a wejście do góry, no cóż, no dobra. Tam trochę pasuje pokazać z nowych lokacji, także uznałem, że no to super. Kal... Kal... Kallul. O rany, zmień to, zmień to. Gość strzela jakimiś, kurde, nie wiem co to jest. Na szczęście nic nam nie robi. Nie z... O, błyszczący żar, dobra. A nie mam, nie mam, nie mam tutaj w ogóle kurczę, miejsca. dziewiętnaście. No zbroja nadal nie jest taka, jaka chciała, jaka chciałbym, żeby była. No dobra, no cóż, no kurczę, nie zawsze znajdziemy to, na co mamy ochotę. Nie to, kurde. Wejdźmy sobie tu. To wywalmy, chyba teraz nie możemy wysłać naszego zwierzaczka. Okej, wykonaliśmy sobie jeszcze przy okazji dodanie. Ach, jeps, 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 jeps. Szaman, szaman, rany boskie, szaman. Dobra, zbierajmy to do żywotności. Dobra. I tak, jak mówiłem, jeden do tego, a dwa do tu, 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 tu. O tak sobie rozłożymy to, dobra. Mamy w miarę naprawdę dobrze rozmaksowane to obrażenia coraz potężniejsze. Mogę sobie teraz dać to tutaj, to już wywalić. I ile mam już? tysiąc czterysta cztery zdrowia. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, jednakże jak na razie tyle mi w zupełności wystarcza, żebym mógł przeszedł, przejść tą grę, a przynajmniej etap, na którym jestem. No kurde, latają tak wokół wszystkie te głupie pigmeje jedne. Chodź, mój piesku, atakujemy. Jeps. Naprawdę. Mm. A, został jeszcze jeden portal. Yy. I kurczę, yy. postanowię kiedyś sobie zagrać jeszcze w, w tą grę, tylko chodzi o e, inną klasę. Jednakże teraz gram barbarzyńcą, czy ogólnie tym wojownikiem. Najbardziej mi się on podoba, dlatego nie mówcie mi, żebym zmienił klasę, to wtedy będziecie oglądać, e, ponieważ na razie ta klasa mi się podoba i to zajebiście mi się podoba i to ma mi się podobać, a nie wam. Jednakże nagram też coś inną klasą. E, jednakże nie teraz, nie teraz. Teraz sobie przechodzę po prostu do barbarzyńcą, więc będziecie musieli poczekać sobie chwileczkę. Poza tym to nie jest żaden let's play, to jest gameplay. Pokażę tam parę, parę odcinków tylko z tego, jak ogólnie sobie radzę tutaj. Ale nic poza tym, to jest Coś ala takiego, żeby was zachęcić do tej gry, bo jest niesamowita. Zresztą to jest też takie odświeżenie sobie tego wszystkiego przed Diablo trzy i przed Torchlightem dwa. Diablo trzy już wyszło w każdym razie, ale to jest takie też odświeżenie sobie starszych produkcji, nawiązując do tych najnowszych. Dobra, mamy punkcik do rozdania dalej. No to ja sobie dam widmowy łańcuch, czyli w tą obszarówkę o tą. Chcę sobie ją wymaksować jak najbardziej, żeby to właśnie ona była głównym takim... Hmm... Główną moją umiejętnością, dzięki której będę wygrywał starcia. O kurde! No to podskoczymy sobie tutaj parę razy. O tak! Dobra. Jeps. Dobra, wytłuczemy ich. O Jezus Maria, co... Pluję unieruchamiającą siecią. No właśnie, to unieruchamia. Złoty sztandar? A co to jest ten złoty sztandar? Okej. Zostawcie mojego pieska. Ludzie. Miałem strasznie dużo problemów z montowaniem tego odcinka, no ale dobrze. Ja muszę sobie zobaczyć, co to jest ten złoty sztandar. Zaklęcia, dobra. Zaklęcia mnie nie interesują. Złoty sztandar. Aha, dobra. No to dobra, to jest jakaś laska dla magów.
You have triggered a trap.
Auć. Jeszcze, jeszcze, jeszcze troszeczkę zostało. Wbijamy się w środek. Jebiemy! Durbacirit. O, to jest chyba ten boss, którego miałem zabić do misji. No to dobra. A nie, tego już zdobyłem, bo to są e, esteriańskie ruiny, to jest na poziom, to jest poziom dwunasty. A ja powinienem zabić tego bossa na poziomie na poziomie dziesiątym. Okej, coś nie mi pisze. Ominąłem coś, coś ominąłem, ponieważ nie mam jeszcze tego glifu, a pojawiła nam się już tutaj teleport do sali z glifami. A tutaj nic takiego nie widzę. Na razie, dobra, może coś minąłem. Coś poszukamy jeszcze sobie. Może gdzieś tutaj, no teraz coś tego się nie spodziewałem. Aha, bo tutaj jest jeszcze przejście dalej. A widzicie, nie zauważyłem. A, dwa razy obszarówka i wszyscy nie żyją. To, to jest... O, widzicie, to wszystko zrobił jeden mój, jeden mój cios e, tą bronią elektryczną. Dobra. Kapliczka many? What the fuck? No dobra, lepszy to niż nic, jednakże ja tutaj szukam moich... Laska bojowa. Ja szukam glifu. O nie, to jest takie złe. Dobra, tutaj nie ma tego. Może ja nie wiem, coś... Coś przyczyn. Czekajcie, mam glif zawrócenia. I to jest tyle.
Nie no, gdzieś na początku no to nie może być, no bo wtedy by to nie miało sensu. A tutaj chyba coś opuściłem. Nie, tutaj jest zablokowane przejście. No nie no. Nie no, no tak nie może być. To jest jakiś jeszcze miecz. Krótki miecz. Dobra, pieprzyć go. Idę poszukać. Tutaj, tutaj mamy teleport. Nie, nawet teleportu nie mamy. Ja pierdzielę, gdzie to ja poszedłem? A może... Mu- dobra, są te schody. Bo ja może tutaj czegoś po prostu nie odkryłem. Tak? Jest taka możliwość, no tak. No ale kurczę, już się wracamy praktycznie na początek. O dobra, tam mamy jakieś drogi nieodkryte. No to akurat może to są te. Nie, bo to są urwane, czyli to jest niemożliwe, żebym coś przeoczył. No nie no, nie no, no kurczę no. O, tutaj jeszcze potworki zostały. Do tego to ja już kompletnie rozumiem. Portal. Stąd przybyliśmy. Hmm. Dobra, nieważne, ja sobie już tutaj przejdę to tam dalej. Ej, dobra, bo już jest naprawdę długo ten gameplay trwa. E, także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Adios, cześć!